Jest już głęboki październik, dwudziesty pierwszy dzień tego miesiąca. W wielu regionach Polski były już pierwsze przymrozki. U mnie na szczęście ominęło banany, ale za płotem, za garażem, na łąkach, tam w dole przy rzeczce było rzeczywiście już na minusie i był szron. Tytuł tego odcinka, Ogród jak na Bali, jest pół żartem, pół serio. To była taka zabawa, gdy zastanawiałem się, w jaki sposób wypełnić tę rabatę i co zrobić z moimi bananami. Już właściwie na, w tym pierwszym etapie, kiedy kupowałem niektóre z tych gatunków, miałem w wyobraźni taki szeroki szpaler różnych sterczących pionowo liści, tak właśnie jak u tego Musa Ice Cream. Ale właściwy efekt dała mi ta musa ornata, którą widać w środku. Musa laterita, jak widać, pokrywa się też wielkim grzybowym y, jakimś takim mozaiką. Niesamowite, żaden inny banan tego do tej pory nie zrobił. W każdym razie to nawiązanie do Bali, no to też y, związane jest z tą moją pasją do orzechów y, kokosowych, y, które właśnie na Bali są często uprawiane jako takie rośliny miniaturyzowane. No i oglądając różne relacje, zwracałem oczywiście uwagę na tę roślinność. Oczywiście to nie dotyczy tylko tego jednego kraju, tej jednej wyspy. Podobne ilustracje można znaleźć na różnych stronach Instagramu, na przykład z Brazylii. W skrócie chodzi o to, że powierzchnie przy ogródkach są bardzo małe. Często jest to wyjście z domu, tam jest kwadratowy bądź prostokątny trawnik, ściana, a wzdłuż tej ściany równe rządki pionowo sterczących helikonii. I to jest jednocześnie takie wielkie, wielki minimalizm, a jednocześnie taka bujna, tropikalna, buchająca zieleń. To zawsze mnie frapuje to połączenie, że niewiele roślin wystarczy, żeby nadać charakter jakiemuś wnętrzu ogrodowemu.
Była to taka luźna inspiracja, którą starałem się przenieść na grunt mojego ogrodu przydomowego, ale jak już wspomniałem, niedosłownie, bo nie mam takiego budynku, nie mam takiego otoczenia dookoła, poza tym wysięga-, sięgającego gdzieś tam daleko, tutaj raczej rodzimą zieleń widać, natomiast ten, ta część domu na północ zawsze wydawała mi się taką zamkniętą przestrzenią, takim pokojem. No i oprócz tych roślin, które rosną tutaj od lat, w tym przypadku dwie Gunnery manicata, ta jubaea chilensis czy musa sikkimensis, który w tym roku po prostu powala mnie. Szkoda tylko, że liście trochę są poszarpane, ale wreszcie osiągnąłem to, co chciałem. Więc pozostawało mi wypełnić tą jedną ścianę i posadziłem, tak już o tym kiedyś mówiłem, musa manni, musa ornata, musa laterita, Cannę Intrigue, tutaj musa Dwarf Orinoco, kolejne odrosty musa sikkimensis Red Tiger, musa X trzy i ten musa mm, Blue Java. Mam też fację japonica. Wcześniej mówiłem o roślinach takich kwitnących. No i mamy październik, już całkiem niezłe chłodki i się okazuje, że, czy nie okazuje się, to można wykazać bardzo łatwo, <laughs> samo samo przychodzi, niczego to nie trzeba udowadniać, że te nasze rośliny są całkiem odporne i jeżeli chcemy osiągnąć taki efekt, trzeba wybrać rośliny, które są podobne, ale y, mają, y, no, mają lepsze, lepszą odporność na mróz, na chłody. Ja z helikoniami próbowałem już wiele razy i tutaj mam taką małą kępkę helikonii Pittosporum, czy Pittosporum, już teraz nawet nie pamiętam tej nazwy. I ona nie doznała żadnego mrozu, natomiast pojawiły się tutaj te już te jesienne chłody i te rośliny po pierwsze u nas słabo rosną, o wielkich helikoniach rostrata w ogóle nie ma co marzyć. Tutaj biedna Zebrina Rojo też już słabo, już niedługo będę ją wykopywał. Tetrapanax wyrósł i cały czas jest u mnie w takim dolnym piętrze. Nie prowadzę go na wysokie drzewko, bo nie chciałbym pod nim chodzić. Chcę na niego patrzeć z góry. I bambusy, które tworzą taką ścianę, tło dla całej reszty.
Oczywiście do każdej teorii można sobie dorobić argumenty, powiedzieć, że tak, no rzeczywiście jest tutaj w tym coś tropikalnego, można powiedzieć, że to jakaś ściema. Mnie w każdym razie ten osiągnięty efekt bardzo zadowala. No nie ma tutaj dzisiaj ani mocnego słońca, a to, które jest takie niezbyt wyraźne. Kanna glauka. O, jest dowód, że jednak coś do góry mrozek się pojawił. Kanna glauka, którą bambusy powaliły. Nasturcja, werbena, trochę kwiatów i ten musa yunanensis w tle, fargesia demissa Gerry, Butia odorata, Musa basio. Wszystko tutaj akurat na takiej słonecznej rabacie. Trachycarpus princeps, o którym niedługo będę mówił, największy w Polsce moim zdaniem. I jak na październik, ale również i w sierpniu nie było czego się wstydzić, jak na październik efekt jest w tym roku znakomity. Przejdę trochę do bananów Musella lasiocarpa. Planowałem je właściwie zostawić nawet w gruncie, dać budkę, ale czasy takie, że budki może lepiej zostawić dla palm. Za bardzo nie szaleć z bananami w gruncie, bo... ale może to na kiedyś na przyszłość. To są sadzonki w tym roku kupione od Krzyśka Fan Palm, bo uznałem, że moje są zbyt słabe i jest zbyt mało. Jubutia, którą kupiłem w dwa tysiące siedemnastym jako taką siewkę z dwoma listkami. W tym roku była mocno przykryta przez liście kolokazji eskulenta, a ta wyrosła na metr osiemdziesiąt i już też ją pokazywałem wcześniej. No i tutaj dochodzę do ściany, gdzie kończy się ten tropikalny, w cudzysłowie, zakątek. Dla mnie ważne jest to, że rośliny, które sadzę w ogrodzie, a wypróbowałem różne i po prostu nie chcę już do nich wracać, mimo że oglądam je na różnych filmikach, te, które już tam kilkanaście lat temu przeglądaliśmy, kordyliny, granaty i inne strelicje. Chcę mieć rośliny, które wyglądają dobrze, które dobrze sobie radzą w naszych warunkach. I właśnie takim antyprzykładem będzie ta mała helikonia, która już ucierpiała, a inne stoją i nie widać po nich śladu jesieni. No i chciałbym, żeby to były duże rośliny, takie silne akcenty.
I jest to sposób na zagospodarowanie małej przestrzeni. Zamiast sadzić setki małych roślin, które będą wokół nas sięgały do kolan, lepiej posadzić kilka dużych, takich, żeby można było zadzierać głowę. To oczywiście jest kwestia indywidualnego gustu, ale mówię tutaj w tej chwili o moich preferencjach i o tym, jak ja to odczuwam. Tutaj jeszcze trachycarpus takil i znowu gąszcz werbeny patagońskiej nasturcji. Poncylria, która jednak przeżyła, przeżyła przesadzanie, ale no, z marnym skutkiem. To się odbyło. Mam nadzieję, że jednak będzie w kolejnych latach się odbudowywała. No i Butiagrus schowany, w tej chwili jeszcze niedoceniany, bo no nie sposób go tam dojrzeć w tym gąszczu, ale miną jeszcze trzy cztery lata i on się mocno wybije na zewnątrz i to będzie też taka bardzo tropikalna palma, właśnie pierzasta, spokrewniona z kokosem, z jubeą, butią, parajubeą. To wszystko jest jedno plemię, które w znacznej mierze może się ze sobą krzyżować. Nie wszystkie gatunki, ale większość jednak ze sobą się krzyżuje. Tu jeszcze jubea, która od tej strony jest taka bardzo rozczochrana. Może pokażę ją w tym roku, zanim spakuję ją do budy. No i teraz wzrok do góry idzie tam mm, aż na koniec bananów musa sikkimensis. Musa laterita nadal kwitnie, ale bananki nie rozwijają się, więc chyba jednak ich nie zjem ani nie uzyskam nasion. Plan na kolejny rok jest taki, żeby dać jak najlepsze miejsce dla musa ornata, bo kiedy myślę też o takich pionowych liściach różnych helikonii, to widzę również ich czerwone kwiaty. Akurat ornata na ogół kwitnie takim jasnofioletowym kwiatem, ale w dużych kępach pojawia się często po kilka kwiatów jednocześnie. Gdyby do tego dodać jeszcze ze dwie, trzy kwitnące musa laterita, no to ten efekt byłby lepszy. Prawdopodobnie miejsce zajmie tej najpierwszej gunery, gdyż będę tutaj stawiał pompę ciepła, więc ta gunera chyba stąd wyleci, pojawi się nowe miejsce na takie niezbyt wysokie, ale atrakcyjne rośliny. No i tą gunerę też dużą trzeba będzie trochę poskromić, ale ona dopiero teraz od połowy lata robi się taka rozłożysta. Na początku ładnie sterczy do góry, także też nie zajmuje tyle miejsca na boki. To by było tyle. Żegnam się w tym odcinku widokiem na Jubę, Tetrapanaxa i na kilka bananów. Pozdrawiam, cześć.